Zdrawstwujcie, dzień dobry, aloha, pura vida. Ten film powstał, ponieważ po ostatnich zawodach, czyli po Magurskim Ultramaratonie, na którym biegłem dystans 65+, dostaję od Was całkiem sporo zapytań, w czymżem właśnie te zawody przebiegł, cóżem jadł. Więc aby to skondensować, skupić w jednym miejscu i dać Tobie, Wam, czyli większej rzeszy dostęp do tego, co właśnie jadłem, w czym biegłem, teraz właśnie kręcę ten oto film.
Ołówek tutaj, notes tutaj.
Tak, abym niczego nie zapomniał i krok po kroku odhaczał sobie wszystko, co tutaj dla Ciebie dzisiaj, dla Was przygotowałem. Dobra, zacznijmy może od tego, w czym biegłem, czyli zaczniemy od dołu, od podłoża. Buty model Superior 4.0, czyli najnowsza odsłona, myślę, kultowego już modelu właśnie Superior. But sprawdził się znakomicie, właściwie po kilkunastu treningach i po tych zawodach nie nosi większych śladów użytkowania, poza tym, że jest brudny. Idąc dalej, przyjrzymy się skarpetkom, ponieważ ja skarpetki zajeżdżam jak mało kto, tak te warte są bliższej uwagi, z racji tego, że biegam w nich od zimy. Skarpety marki Balega, model Enduro V Tech. Przede wszystkim wytrzymałe, nie przecierają się, elegancko trzymają stopę. Na trasie Magurskiego trzeba było kilkukrotnie przebiegać przez rzeki, myślę z 5, 6, a może więcej razy, więc te skarpetki były naprawdę przemoczone do suchej nitki. Na mecie po zdjęciu butów, później skarpetek, okazało się, że stopy są w eleganckim, bardzo kulturalnym stanie. Idąc wyżej, 4 litery były przyodziane w te oto gacie Instinct Trail Short Ultra. Są to krótkie spodenki, które wydają się być dosyć długie i ciężkie. Niemniej, muszę przyznać, są to moje ulubione, najlepsze spodenki, jakie kiedykolwiek na mojej dupie miałem i które miałem przyjemność użytkować podczas zawodów. Pomijając już ich funkcjonalność, jak z tyłu potężna kieszeń, wewnętrzne gacie, które są przedłużone, wyglądają nieco jak kompresja, ale całe szczęście kompresją nie są. Świetnie trzymają, przylegają do uda, generalnie współpracują z ciałem, nie obijają się jajka, nie ma obtarć, mamy dodatkowe kieszenie, więc generalnie to jest coś, co, krótko mówiąc, uwielbiam i jestem w tym zakochany. Idąc dalej, koszulka z krótkim rękawem, Sensation Ultra, również marki Instinct. Nie będę wnikał, z czego ta koszulka jest wykonana, bo nie o tym jest ten film. Chciałem tylko przedstawić garderobę. Jak widzisz, jest to koszulka z zipem tutaj z przodu. Naprawdę świetna opcja, jak jest ciepło, rozpinam i łapię Wiatr we włosy na klacie, jest generalnie świetna przewiewność i nawet jak jest ciepło, to ta koszulka wręcz genialnie się w takich wyższych temperaturach sprawdza. Oczywiście na wyposażeniu obowiązkowym, regulowane odpowiednimi przepisami zawartymi w regulaminie biegu, czyli kubek wielokrotnego użytku, który przydaje się na punktach, jeżeli na punktach pijemy. Ja sobie go zwijałem i wkładałem właśnie do tej bocznej kieszeni w spodenkach. Dwa flaski o pojemności 0,6 i żarełko. Na trasie zjadłem dwa żele Huma XL. W takim jednym żelu XL mamy właściwie trzy normalne żele, więc można powiedzieć, że przyjąłem 6 żeli. Na zawody przygotowałem sobie dwa zawiniątka z kolumbijskim złote Lucho Ditos. Czy jakoś tak to się chyba czyta. Generalnie zawinięte w liście palmowe. Takie oto coś. Jeden taki kwadracik zjadłem przed samymi zawodami, drugi zjadłem w trakcie. W trakcie zjadłem też bananito w czekoladzie gorzkiej. No i oczywiście nawadniałem się nunem. Tak myślę, ile mogłem tego wypić na trasie, ale zużyłem około 6 do 8 pastylek, jedna pastylka na jeden bidon. No to mniej więcej mamy wyobrażenie tego, ile przyjąłem płynów. Całość tego jedzenia i wyposażenia obowiązkowego taszczyłem w tym oto plecaku, chociaż właściwie jest to mega lekka, minimalistyczna kamizelka, która naprawdę pomieścić może mnóstwo. Jest to kamizelka Instinct Ambition o nominalnej pojemności 4,5 litra. No dobra, to by było na tyle, ponieważ nie zamierzam się w tym filmie rozwodzić na temat dokładnej specyfikacji ani tego plecaka, tudzież kamizelki, butów, ani jakiegokolwiek innego elementu, o którym już wcześniej powiedziałem. Jest to krótki film mówiący tylko i wyłącznie o tym, co jadłem, w czym biegłem i właściwie tyle. Mam nadzieję, że ta krótka filmowa forma, w której opowiadam w kilku słowach o sprzęcie, przypadnie Ci do gustu i być może będziemy to kontynuowali. Krótko mówiąc, vlogowe after run myślę, że pomału wraca na właściwe tory i będzie więcej tych filmów się pojawiało. Ja tutaj sobie mówię, w międzyczasie odhaczam, ponieważ film uważam za skończony. No nic, trzymaj się ciepło, pozdrawiam serdecznie. Aloha.